Czasami na papierze wszystko wydaje się idealne. Dwie osoby pasują do siebie tak dobrze, że wydają się być sobie przeznaczone. Ale prawdziwe życie jest inne. Czasami, nawet gdy wszystkie elementy pozornie są na miejscu, brakuje czegoś kluczowego – chemii. I nie ma w tym nic złego. Może Bóg zarezerwował dla ciebie kogoś jeszcze bardziej kompatybilnego. Nie mówię, że ta osoba jest lepsza, ale że pasuje w sposób, który ma większy sens. To jak puzzle. Niektóre kawałki pasują idealnie, inne nieco mniej. Potrzeba odwagi, aby zrezygnować z idealizacji i otworzyć się na kogoś, kto naprawdę pasuje do twojego życia. Ale skąd wiedzieć, kiedy nadszedł czas, aby iść dalej, jeśli brakuje tej prawdziwej więzi? Może dlatego, że gdy jesteście razem, brakuje tego uczucia, że to była boska decyzja. Dla ciebie, który szukasz idealnej osoby do dzielenia życia, pamiętaj o jednej istotnej prawdzie. Nawet jeśli ta osoba nie wydaje się doskonała pod każdym względem lub nie odpowiada dokładnie twoim wyobrażeniom, zbudowany związek będzie autentyczny i głęboko zgodny z naukami biblijnymi. Kluczowe jest zrozumienie, że plany Boga, choć często tajemnicze i niezgłębione dla naszych oczu, są doskonałe i niosą w sobie to, co najlepsze dla nas. Nawet gdy nie jesteśmy w stanie wyraźnie dostrzec drogi lub powodów pewnych zdarzeń w naszym życiu, ważne jest, aby zachować pełne zaufanie do Boga. Zaufanie Bogu to akt głębokiej i transformującej wiary, który polega na rezygnacji z naszych własnych kierunków i pozwoleniu Mu, aby poprowadził nas do idealnej osoby do dzielenia życia. Ta osoba, starannie wybrana przez Boga, może nie być dokładnie tym, czego się spodziewaliśmy w powierzchownych aspektach, ale będzie doskonale zgodna z boskimi celami dla nas. Utrzymywanie się w wierze oznacza powierzenie wszystkich swoich nadziei i pragnień w ręce Boga, ufając, że On ma dla nas to, co najlepsze na uwadze. Boski plan, ukształtowany przez bezwarunkową miłość Boga, jest skrupulatny i doskonały pod każdym względem, nawet jeśli czasami tego od razu nie dostrzegamy. Dla ciebie, który stara się zrozumieć wolę Boga, szczególnie w odniesieniu do miłości i związków, Biblia jest niezastąpionym narzędziem. Ta święta księga wykracza poza prosty zbiór pism. Jest żywym i niezbędnym przewodnikiem, który oświetla naszą drogę.
Biblia uczy, jak żyć zgodnie z zasadami ustanowionymi przez Boga, oferując nam wskazówki na każdym kroku i w każdej decyzji. Nasze związki miłosne są znaczącym rozszerzeniem naszego życia duchowego i jako takie powinny odzwierciedlać nasze najgłębsze wartości i przekonania. Ważne jest, aby rozważyć znaczenie duchowej zgodności z naszym partnerem, ponieważ Biblia wyraźnie ostrzega nas przed ryzykiem związania się z niewierzącymi. To biblijne ostrzeżenie służy jako roztropna wskazówka, aby uniknąć sytuacji, w których nasze przekonania mogą zostać zagrożone lub osłabione. Ponadto Biblia podkreśla inne sygnały ostrzegawcze w związkach, takie jak niemoralność seksualna, która nie tylko wyzywa nasze wartości moralne, ale także bezpośrednio sprzeciwia się woli Bożej. Fragmenty takie jak list do Hebrajczyków rozdział trzynasty, werset czwarty oraz list do Efezjan rozdział szósty, werset drugi oferują jasne i stanowcze wytyczne w tych krytycznych kwestiach. Jednak mimo wyzwań i złożoności związków miłosnych, pocieszające jest wiedzieć, że Bóg pozostaje suwerenny. On ma pełną kontrolę, nawet w najtrudniejszych momentach, i zaprasza nas do pełnego zaufania Jego sile i planowi dla naszego życia. Jak zachęca apostoł Paweł w liście do Efezjan, powinniśmy wzmacniać się w Panu, ponieważ w Jego sile znajdujemy odwagę, aby stawić czoła wyzwaniom, które pojawiają się na naszej drodze. Oprócz oferowania nam bezpieczeństwa, Bóg pragnie, abyśmy prosperowali w naszych związkach, aby były one źródłem prawdziwego szczęścia i satysfakcji. Budując nasze życie miłosne zgodnie z zasadami zawartymi w Słowie Bożym, nie tylko spełniamy boskie przykazanie, ale także ustawiamy się w pozycji, aby otrzymać błogosławieństwa, które Bóg ma dla nas zarezerwowane w zdrowych i budujących relacjach. Jeśli kiedykolwiek znalazłeś się w związkach, które wydawały się osłabiać lub wręcz niszczyć twoją więź z Bogiem, możliwe, że doświadczyłeś znaczącego wewnętrznego konfliktu. W takich momentach mogłeś czuć, że poświęcasz własny duchowy rozwój na rzecz związków, lub że osoba, z którą się związujesz, oddala cię od Boga. Jeśli ta sytuacja jest ci bliska, niezwykle ważne jest, abyś zwrócił uwagę na to, co Bóg może próbować ci przekazać przez te doświadczenia. Przede wszystkim trzeba uznać, że prawdziwa miłość między mężczyzną a kobietą jest bez wątpienia darem od Boga.
Tego rodzaju miłość jest czymś, czego nie powinniśmy się wstydzić ani czuć się winni, że jej pragniemy, ponieważ nawet w Piśmie Świętym jest powiedziane przez Boga, że nie jest dobrze, aby człowiek był sam. To jasny wskaźnik, że pragnienie towarzystwa jest zarówno naturalne, jak i błogosławione. Jednakże, jak w przypadku wszystkich błogosławieństw, które otrzymujemy, istnieje potrzeba równowagi i ostrożności. Kluczowe jest, aby nie wynosić związku na taki poziom, że zastąpi lub przewyższy on naszą miłość i oddanie Bogu. Jeśli zauważasz, że twój związek oddala cię od praktyk duchowych lub osłabia twoją wiarę, to jest to jednoznaczny znak ostrzegawczy. Taka sytuacja sugeruje, że związek może nie być zgodny z Bożymi planami dla twojego życia. Cokolwiek, co nas rozprasza lub wprowadza w konflikt z naszymi bliskimi, jasno nie jest zgodne z wolą Bożą. Jeśli znajdujesz się w związku, który wydaje się osłabiać twoją więź z Bogiem, może to być odpowiedni moment na głęboką refleksję. Ważne jest, aby ufać, że Bóg ma wyższy plan dla twojego życia, w tym możliwość znalezienia partnera, który nie tylko zbliży cię do Niego, ale także będzie zachęcał do duchowego wzrostu. Pamiętaj zawsze, że miłość Boga przewyższa wszystko i powinna być najwyższym priorytetem w naszym życiu. Nasze marzenia i pragnienia są ważne, ale kluczowe jest uznanie, że prawdziwa klucz do udanych związków tkwi w prawdziwej miłości. Miłość jest siłą, która pozwala nam wspólnie pracować nad wzmacnianiem i doskonaleniem naszych relacji. Kiedy jeden z partnerów nie jest całkowicie zaangażowany w związek, może to stworzyć przepaść między wami. Kontynuując budowanie i walkę o relacje, zauważysz, że twoje działania, reakcje i pragnienia zaczynają się bardziej zgrywać. Kluczowe jest utrzymanie wspólnej pracy i zaufania Bogu. Sam doświadczyłem bolesnego rozstania i początkowo było trudne utrzymać moją wiarę. Jednak z czasem zacząłem dostrzegać, że życie ma swój sposób, aby przekazywać nam znaki. Czasami te znaki są jasne i pokazują, że Bóg aktywnie prowadzi nas na nową drogę. Te znaki mogą być dostrzegane zarówno wewnętrznie, jak i zewnętrznie, i niezwykle ważne jest, aby być na nie otwartym. Pomaga to nam rozpoznać, czy Bóg rzeczywiście wysyła kogoś nowego do naszego życia, czy też wzywa nas do okresu osobistego i duchowego wzrostu.
Głęboko rozumiem Twoją więź z Bogiem i uznanie, że Boże plany zawsze są zaprojektowane dla naszego dobra, nawet gdy nie jesteśmy w stanie w pełni zrozumieć ich powodów w danym momencie. Ważne jest, aby ufać, że Bóg, w swojej nieskończonej mądrości, wie, co jest dla nas najlepsze. Jeśli w pewnym momencie zauważyłeś, że Bóg usunął pewne związki z twojego życia, rozważ, że może to być boskie zaproszenie do poświęcenia więcej uwagi i skupienia na Nim. Słowo Boże jest niezaprzeczalnie jasne w tej kwestii. On powinien być centrum i najwyższym priorytetem w naszym życiu. Wszystkie inne związki powinny być drugorzędne w stosunku do naszej miłości do Niego i nic nie powinno usurpować Jego miejsca w naszych sercach. To biblijne wskazanie nie jest arbitralne, jest jedną z najczęstszych przyczyn, dla których Bóg może zdecydować o zakończeniu pewnych związków. Pragnie, abyśmy skierowali naszą pełną uwagę na Niego, abyśmy mogli rozwijać głębszą i bardziej znaczącą relację z Twórcą. W ten sposób, przygotowując się na przyjście właściwej osoby, będziemy wyposażeni, aby znaleźć naszą pełnię nie tylko w tej osobie, ale przede wszystkim w Bogu. To cenna nauka o miłości Bożej, demonstracja tego, że On nie tylko kocha nas bezwarunkowo, ale także pragnie być uznawany jako nasze prawdziwe i jedyne źródło siły i schronienia. Bóg może przerwać relację, gdy dostrzega, że oddalamy się od Niego, zwłaszcza gdy zaniedbujemy modlitwę, która jest istotna dla utrzymania naszego połączenia z Nim. Ważne jest zrozumienie, że nasze relacje nie powinny być oceniane tylko ze względu na ich romantyczne aspekty, ale również ze względu na duchową jedność i pozytywny wpływ, jaki na siebie wywierają. To potężne przypomnienie o znaczeniu pokładania zaufania w Bogu, nie tylko w ludziach wokół nas. Małżeństwo, w swej istocie, jest postrzegane jako związek dwóch osób pod błogosławieństwem i wskazówkami Boga, ufając Mu, aby prowadził oboje wzdłuż tej wspólnej drogi. Jeśli Bóg nie jest w centrum tej jedności, niezależnie od tego, jak bardzo się staraliśmy, będzie niemożliwe utrzymanie trwałego związku z kimś, kto nie podziela tych samych wartości wierności i zaangażowania. Zdrowy związek z Bogiem i solidne zaufanie do Niego upoważnia nas do porzucenia wszystkiego, co nie jest zgodne z Jego boską wolą. Czasami Bóg stawia nas w określonych związkach z konkretnym celem, aby nas nauczyć i ukształtować. Kiedy te relacje dobiegają końca, oferują nam cenną okazję do wzrostu i ewolucji, zbliżając nas bardziej do osoby, jaką On chce, abyśmy byli.
Zamiast ubolewać nad tymi zakończeniami, powinniśmy być wdzięczni i ufać, że Bóg ma większy i bardziej znaczący plan dla naszego życia. To refleksyjne przemówienie niesie ze sobą jasną i niepodważalną wiadomość. Ufaj Bogu i Jego boskim planom. Ta prawda jest konsekwentnie potwierdzana zarówno w Starym, jak i Nowym Testamencie. Weźmy na przykład historię o Izaaku. Kiedy miał się ożenić, jego ojciec Abraham głęboko martwił się wyborem jego przyszłej żony, gorąco pragnąc, aby dzieliła ona tę samą wiarę i wartości, aby nie odwrócić Izaaka od jego drogi duchowej. Małżeństwo jest głęboko cenione przez Boga, który kładzie duży nacisk na wierność i lojalność w związkach. Biblia służy jako nasz naczelny przewodnik, kierując naszymi decyzjami i kształtując nasz styl życia, zwłaszcza w tak istotnych kwestiach jak małżeństwo. Zgodnie ze Słowem Bożym, podstawową zasadą dla błogosławionego małżeństwa jest konieczność dzielenia tej samej wiary. Małżeństwo, bardziej niż zwykłe połączenie prawne czy emocjonalne, jest duchowym zjednoczeniem, gdzie dwie jednostki stają się jednym pod błogosławieństwem Boga. Biorąc pod uwagę, że nasze ciało jest świątynią Boga, istotne jest, aby osoba, z którą się związujemy, dzieliła te same głębokie wartości duchowe, które cenimy. Gdy Bóg przeznacza dwie osoby do bycia razem, wysyła jasne i niepodważalne sygnały. Możesz doświadczyć głębokiego połączenia i odczuwać absolutną wewnętrzną pewność, że znalazłeś właściwą osobę. Ta pewność często towarzyszy pokojowi, który przekracza zwykłe zrozumienie, potwierdzając, że twoje wybory są zgodne z boską wolą. Jednakże ważne jest, aby być czujnym na inne sygnały, które mogą pojawić się w miarę upływu czasu. Jeśli zaczniesz odczuwać uporczywą pustkę lub niepokój, którego trudno wyjaśnić, może to być sygnał, że Bóg zachęca cię do ponownego rozważenia tego związku. Ponadto ciągłe konflikty i nieustanne nieporozumienia mogą być objawami, że związek może nie być zgodny z wolą Bożą. Wzmacnianie swojej wiary i połączenia z Duchem Świętym jest kluczowe dla uzyskania jasności co do kierunku swojego życia miłosnego. Znalezienie właściwej osoby do wspólnego życia jest jednym z najgłębszych pragnień wielu osób, odzwierciedlając poszukiwanie towarzystwa i wzajemnego zrozumienia.
Niemniej jednak istotne jest zrozumienie, że Bóg nie pragnie, abyśmy się spieszyli lub zadowalali czymś mniej niż najlepszym dla nas. On ma meticulosamente wypracowany plan dla każdego z nas, skupiony na połączeniu nas z kimś, kto nie tylko uzupełnia, ale także wzbogaca nasze życie duchowe. Aby rozpoznać, czy ktoś naprawdę jest odpowiednią osobą do dzielenia z nią życia, istnieją trzy rodzaje potwierdzeń do rozważenia: wewnętrzne, zewnętrzne i wieczne. Potwierdzenia wewnętrzne odnoszą się do spokoju i zadowolenia, które doświadczasz w obecności tej osoby, głębokiego poczucia harmonii i zadowolenia, które pojawia się, gdy jesteście razem. Potwierdzenia zewnętrzne, z drugiej strony, manifestują się poprzez działania i reakcje tej osoby wobec ciebie, obserwowane w tym, w jaki sposób traktuje cię na co dzień i jak reaguje na twoje potrzeby i emocje. Potwierdzenia wieczne, być może najbardziej fundamentalne, są związane z wartościami duchowymi, które oboje dzielicie, zapewniając, że podstawa waszego związku jest solidna i zgodna z zasadami Boga. Oprócz tych potwierdzeń, Słowo Boże, Duch Święty i okoliczności otaczające związek również odgrywają kluczową rolę w dostarczaniu kierunku i zrozumienia. Osoba, którą decydujesz się poślubić, powinna być kimś, kto uzupełnia twój cel i cele życiowe, pozytywnie przyczyniając się do twojego ministerstwa i wykazując dojrzałość pod każdym względem życia. Ta osoba powinna być twoim partnerem nie tylko w codziennych osiągnięciach, ale także w ciągłym duchowym wzroście. Ostatecznie zaufanie Bogu i Jego planom dla twojego życia miłosnego jest istotne. Bóg zna twoje serce i twoje potrzeby lepiej niż ktokolwiek inny i ma dla ciebie doskonały plan. Ufając temu planowi i podążając za wskazówkami, które On udziela poprzez różne potwierdzenia i znaki, będziesz w stanie śmiało podążać w podróży, aby znaleźć partnera, którego Bóg dla ciebie przygotował, zapewniając wspólne życie pełne miłości, wiary i wspólnego celu. Zatrzymaj się na chwilę, aby te słowa zastanowiły się nad tobą. Pamiętaj, że jesteś kochana i chroniona przez Wszechświat. Wpisz siedemset siedemdziesiąt siedem, aby otrzymać tę wiadomość i błogosławieństwa, które zawiera. Aby zwiększyć swoje błogosławieństwa, udostępnij ten film swoim grupom i innym osobom, które również mogą skorzystać z błogosławieństw i pomocy z tego filmu.
Czy wiesz, że istnieje możliwy obraz twojej drugiej połówki, którą możesz teraz zobaczyć? Może to być ktoś, kogo znasz, albo ktoś, kogo jeszcze nie spotkałeś. Te obrazy są zadziwiająco dokładne. Musisz zobaczyć zdjęcie, aby zrozumieć, o czym mówię. Kliknij link w opisie, aby uzyskać portret swojej drugiej połowy. Ważna wiadomość czeka w następnym filmie. Mam nadzieję, że każde słowo dotknęło Twojego serca i że znalazłeś inspirację i pocieszenie w naszych przesłaniach miłości i nadziei. Pamiętaj zawsze, że nie jesteś sam w tej podróży i że wyższa siła opiekuje się Tobą na każdym kroku. Podziel się tą wiadomością ze swoimi bliskimi, przynieś światło tym, którzy są w ciemności i bądź agentem pozytywnej zmiany. Niech Bóg będzie z Tobą i bądź czujny na kolejny film o wierze, pokoju i pocieszeniu.
Amen.